Żeby silnik spalinowy poprawnie działał, to najważniejszy jest sprawny układ zapłonowy. No i nawet jeżeli nie interesujecie się motoryzacją, to może macie działkę, a na działce kosiarkę, piłę spalinową. No i jak nie chce zapalić, to najczęściej albo nie ma paliwa, albo nie ma iskry. A przy pomocy takiego urządzenia jesteście w stanie sprawdzić, czy jest iskra bez wykręcania świecy. Zobaczcie, jakie to proste.
Wystarczy ze świecy zdjąć fajkę i pomiędzy te elementy wpiąć nasz tester.
W momencie, kiedy na świecy pojawi się iskra, w tym miejscu ma się zapalić lampka. Iskra jest. A co gdyby jej nie było? No to już wiecie, że przyczyn musicie szukać w układzie zapłonowym. To urządzenie kosztuje około dwudziestu złotych. A sami widzicie, o ile przyspiesza diagnozę. No i oczywiście takie urządzenie nie jest tylko do kosiarek i motocykli, no ale do każdego silnika z zapłonem iskrowym. I wyobraźcie sobie teraz, że macie silnik, który ma sześć cylindrów i wykręcacie każdą świecę po kolei. Z tym urządzeniem chyba będzie o wiele szybciej. No dobra, ale czasami jest tak, że iskra jest, ale jest za słaba, świeca się zalewa, no i silnik też nie chce odpalić. I co wtedy? Wtedy musimy sprawdzić, czy prąd, który trafia na świecę, ma odpowiednią siłę. A do tego mamy kolejny gadżet.
To tak zwany tester cewki zapłonowej. Żabkę podpinamy do dowolnej masy, a bolec do fajki.
Układ zapłonowy ma wytworzyć odpowiednie napięcie, takie, które będzie w stanie wygenerować prawidłową iskrę. No i zobaczcie, tutaj na tym urządzeniu mamy podziałkę. Ustawiam hipotetycznie dla tego silnika dziesięć kilowoltów.
Czubek bolca musi być na wysokości pierwszej kreski.
Jest dziesięć kilowoltów i zobaczmy, czy w tym miejscu iskra przeskoczy. No nie, to co? Zmniejszamy. Zobaczmy teraz. Jeszcze nie. Staram się robić to małymi krokami. I tak trzeba robić, żeby sprawdzić, do jakiego stopnia zużyty jest układ zapłonowy. O, jest. A co to oznacza, że iskra pojawia się poniżej wartości, którą podaje producent? Oznacza to, że któryś z elementów układu zapłonowego jest uszkodzony. Iskra jest coraz słabsza i niedługo będziemy mieli problem z uruchomieniem silnika.